Przedstawiona też nam po części wyjaśni, co nas spotka po drodze podczas tego orszaku. Dlatego bardzo proszę, byśmy się już wsłuchali do głosu Rzecznika Pańska. Zdrowaś Maryjo.
Tak łaskawie, co w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustynię.
I wszyscy. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między
Trzeba uważać.
Orkiestrę zapraszamy na scenę.
Król żydowski. Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. Donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż uradowani weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. Otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do... Moi drodzy, dotarliśmy do tego momentu, gdzie mamy korony na głowach i przysłużę tej piosenki na słowa: niech spadnie nam korona z głowy. Wszyscy te korony, które mamy na głowach, ściągniemy.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
Na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pasterze, dając
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Moi drodzy, dotarliśmy do tego momentu, gdzie mamy korony na głowach i przy chórze tej piosenki na słowa niech spadnie nam korona z głowy, wszyscy te korony, które mamy na głowach, ściągniemy.